Ogromnie się cieszę, że firma Mikroma, która w Ostrowie obecna jest od wielu lat, poszerza swoją działalność. To jest wysokospecjalistyczna firma, która, francuska firma, która produkuje podzespoły między innymi do przemysłu lotniczego, ale w okresie kowida produkowała również podzespoły do respiratorów. Otwiera dzisiaj w Ostrowie, w Ostrowskiej Strefie Przemysłowej swoją kolejną halę, rozwija swoją działalność. Dziś to jest sto siedemdziesiąt zatrudnionych tutaj osób. Dzięki tej inwestycji będą to kolejne ważne miejsca pracy.
Otwarcie dzisiejszej hali wiąże się przede wszystkim dla nas, jako dla Mikromy Group, z, z rozwojem. W związku z dzisiaj, w dniu dzisiejszym tutaj wspólnie z naszymi klientami, partnerami biznesowymi, naszymi pracownikami, włodarzami miasta Ostrów, spotykamy się tutaj, żeby celebrować to otwarcie tej powierzchni. Jesteśmy w budynku o powierzchni około dwa tysiące sześćset metrów kwadratowych. Docelowo w tym budynku tutaj będą znajdowały się głównie magazyny. Będziemy składować cały materiał do produkcji. Zaufaliśmy Ostrowowi tutaj już w dwa tysiące trzynastym roku. Wtedy to powstała pierwsza lokalizacja tutaj Mikroma C T S. My jako firma dobrze się wpisaliśmy tutaj, jeśli chodzi o Ostrów. Dzisiaj otwieramy czwartą firmę, w związku z tym jesteśmy też tutaj, bo ten, ci specjaliści tutaj w rejonie są. Ostrów jest bardzo dobrze zlokalizowany. Blisko Ostrowa mamy, mamy Kalisz, mamy Pleszew, mamy, mamy, mamy Krotoszyn i, i gminy ościenne. W związku z tym jesteśmy tu atrakcyjni, myślę, dla, dla, dla potencjalnych e, pracowników, ale przede wszystkim Ostrów i te okoliczne miasta kształcą, ty, kształcą pracowników branży technicznej, których my poszukujemy, czyli wszystkich te, te osoby, które e, lubią mechanikę, mechanika jest im bliska, rysunek techniczny, zapraszamy do nas do firmy.